Czuję moc. Słoneczko świeci, jesteśmy po testowym. No jest fajnie, coraz bardziej poznaję samochód, nie mogę się doczekać jak zwykle, zresztą powtarzam się już, wiele osób mi to mówi, ale naprawdę fantastyczna robota do tej pory, cały czas samochód poznajemy i nie mogę się naprawdę doczekać tego pierwszego odcinka, bo chyba wiem, jak pojechać.
Dużo razy dzisiaj jeździłeś na tym testowym.
Tak, no odcinek testowy bardzo krótki, także można powiedzieć, że stosunkowo tani. Mała kolejka także sprzyjała większej ilości przejazdów. Chyba udało się z 5 czy 6 ich zrobić. Kończymy mimo tego, że można do 12 pojeździć. Nie chodzi o to, żeby tu zrobić 100 km. Czujemy samochód od pierwszego przejazdu, udało się przyjemne czasy robić nawet na równi z tą szaleńczą trójką, która na tym rajdzie będzie robiła pewnie jakąś rzeźnię. My pojedziemy swoje i zobaczymy, co będzie się działo. Jak będzie blisko, to postaramy się przyspieszyć, jak oni odejdą jakąś abstrakcją, to sobie będziemy jechać swoje.
Jak oceniasz odcinki specjalne tego rajdu?
No, przyznam, że odcinek Pruchnik to jest najtrudniejszy odcinek w RSMP od wielu lat. Nawet ten z Wisły Konieczkowa chyba, czy z Karkonoskiego Lubomierz, o którym Michał Soło wielokrotnie mówi, no to ten drugiego dnia Pruchnik na tym rajdzie to jest jakaś abstrakcja po całości.